Witam wszystkich, nazywam się dr Ewa Markiewicz. Na wstępie chciałabym zadać pytanie wszystkim paniom. Jeśli wasz mąż pragnie pocałować was tam na dole, czujecie się skrępowane, czy może z niecierpliwością na to czekacie, ale boicie się, że coś może być nie tak. A panowie, czy często zbieracie się na odwagę, by być bardziej intymni z żoną, ale ona zawsze nerwowo zaciska nogi, w jednej chwili gasząc cały wasz zapał? To właśnie ta intymna kwestia, która tkwi w sercach niezliczonych dojrzałych par, coś czego pragną, ale o czym boją się rozmawiać. Mąż czuje, że żona już go nie kocha, a żona martwi się, że nie jest wystarczająco czysta. Dziś doktor Markiewicz pomoże wam rozwiązać ten supeł. Polecam, abyście obejrzeli ten materiał razem, mężowie i żony. Nie pozwólcie, aby ten drobny problem stał się przeszkodą na drodze do waszego szczęścia w drugiej połowie życia. Temat, o którym dzisiaj porozmawiamy, możliwym sposobem na zburzenie tego muru i ocieplenie relacji jest, mówiąc wprost, czy mąż może całować intymne miejsca żony. Czy jest to bezpieczne i higieniczne, czy to niestosowne zachowanie? Wiem, że już na dźwięk tego pytania policzki wielu kobiet mogą zacząć płonąć, a w sercu mogą mamrotać, jak można publicznie dyskutować o tak prywatnej sprawie. Ale im dłużej pracuję jako lekarz, tym bardziej zdaję sobie sprawę, że w związku, zwłaszcza w przypadku starszych par, które spędziły ze sobą większość życia, jest wiele spraw, z którymi jeśli nie odważymy się zmierzyć i o których nie będziemy rozmawiać, niewidzialny mur będzie stawał się coraz wyższy, a dwa serca nieświadomie zaczną się od siebie oddalać. Im dalej od siebie jesteśmy, tym bardziej się dystansujemy. Często spotykam się z taką sytuacją w moim gabinecie. Niektóre kobiety nieśmiało szepczą do mnie: pani doktor, naszemu starszemu ostatnio bardzo spodobało się całowanie mnie tam na dole. Szczerze mówiąc, jestem zarówno przestraszona, jak i trochę podekscytowana, ale nie śmiem go bezpośrednio zganić. Naprawdę martwię się, czy to nie jest brudne i czy nie zachoruje. To pytanie, choć lekkie, a zarazem ciężkie, oddaje wspólne odczucia niezliczonych starszych par. Z wiekiem nasza siła fizyczna nie jest już taka jak kiedyś, a nasze ciała również. Jak możemy utrzymać ciepło i intymność między małżonkami pośród różnych zmian? Wiele osób intuicyjnie uważa, że całowanie miejsc intymnych to coś, co robią młodzi ludzie w pogoni za nowością i ekscytacją, a my jako dziadkowie nie powinniśmy i nie potrzebujemy takiej niestosownej intymności. Jednak to często z powodu tej przestarzałej koncepcji nie śmiem powiedzieć ani pomyśleć, rodzi się wiele nieporozumień, barier i wyobcowania między małżonkami, a niektóre żony czują z tego powodu głębokie poczucie winy. Czuję się nieokrzesana, a nawet zastanawiam się, czy mój mąż nie nabrał jakichś złych nawyków. Niektórzy mężowie po kilkukrotnej odmowie boją się zranić uczucia żony i własną dumę.
Z czasem mężowie przestają aktywnie zbliżać się do żon i stopniowo zastanawiają się, czy się starzeją i tracą swój urok. Intymność, którą kiedyś mieli, powoli zanikała w milczeniu. Pamiętam kobietę po 50, która wyglądała bardzo dobrze, ale zawsze miała wyraz smutku między brwiami. Towarzyszyła mężowi w gabinecie i konsultowała się z nim. Zapytana o problemy z menopauzą, powiedziała: pani doktor, ostatnio czuję się tak sucho, że boli mnie, gdy jestem z mężem. On jest bardzo wyrozumiały i nie dotyka mnie zbyt często, ale czuję, że stajemy się coraz bardziej jak współlokatorzy. On ogląda swoją telewizję, a ja przeglądam telefon. Ledwo zamieniamy kilka słów dziennie. Zapytałam nieśmiało, czy kiedykolwiek myślała pani o zmianie tradycyjnego sposobu i wykorzystaniu uścisków, pieszczot, a nawet pocałunków, aby utrzymać intymność? Zamurowało ją na chwilę, jej twarz natychmiast się zarumieniła i szepnęła, czy można być z tobą intymnym? Och, jesteśmy już starym małżeństwem, jak mogę czuć się skrępowana? Za jej skrępowaniem kryje się kompleks niższości związany ze zmianami w ciele, strach przed nieznanym i samoograniczenie wynikające z roli dobrej żony. W rzeczywistości, drodzy Państwo, starzenie się nie oznacza, że powinniśmy przestać się kochać, ani nie oznacza, że w naszym życiu pozostały tylko codzienne potrzeby i nuda wzajemnego szacunku, jak u współlokatorów. Ciepły uścisk, prosto z serca, delikatny dotyk bez intencji seksualnych, a nawet lekki pocałunek w brzuch lub miejsca intymne to bardzo dobry sposób na utrzymanie ciepła w związku, o ile odbywa się to przy wzajemnym szacunku i dobrej komunikacji. Mówiąc szczerze, po wejściu w dojrzały wiek kondycja fizyczna nas, kobiet, rzeczywiście bardzo różni się od tej z młodości. Wraz z nadejściem menopauzy funkcja naszych jajników stopniowo słabnie, a wydzielanie estrogenu w organizmie znacznie spada. Ten estrogen jest dla nas, kobiet, jak ogrodnik w ogrodzie. Odpowiada za utrzymanie naszej małej siostrzyczki, czyli pochwy w zdrowym, nawilżonym i elastycznym stanie. Gdy ogrodnik strajkuje, prowadzi to bezpośrednio do bardzo częstego stanu, medycznie znanego jako zespół moczowo-płciowy okresu menopauzy. Jednym z głównych objawów jest atrofia pochwy. Brzmi to przerażająco, ale mówiąc prościej, błona śluzowa naszej pochwy staje się cieńsza, bardziej sucha, mniej elastyczna, a unaczynienie zmniejsza się, co prowadzi do spadku naturalnej zdolności do nawilżania. To tak, jakby gąbka, która pierwotnie była pełna i wilgotna, powoli stawała się. W tej sytuacji, jeśli nadal uprawiacie tradycyjny seks, który wymaga penetracji, łatwo jest odczuwać piekący ból z powodu tarcia, a nawet powodować małe pęknięcia błony śluzowej i krwawienie.
To nie tylko nie jest przyjemne, ale jest rodzajem tortury fizycznej i psychicznej. Ponadto wiele starszych osób może mieć historię chorób przewlekłych, takich jak choroby serca, nadciśnienie i zapalenie stawów. Tradycyjna pozycja, w której mężczyzna jest na górze, jest czasami nie tylko obciążeniem fizycznym, ale także presją psychiczną. Sprawia, że ludzie są nerwowi i martwią się, co może się stać. W tej sytuacji, w której zmieniają się zarówno ciało, jak i umysł, jeśli potrafimy zmienić perspektywę i podejście, używając łagodniejszego, wolniejszego i mniej inwazyjnego sposobu wyrażania intymności, dobrze umiejscowiony pocałunek, pieszczota bez oczekiwania na rewanż może w rzeczywistości być duchowym pocieszeniem cenniejszym niż jakikolwiek fizyczny dar. Następnie porozmawiajmy o kluczowej kwestii, która wszystkich najbardziej niepokoi. Czy to jest czyste i bezpieczne? Doktor Markiewicz wykorzysta swoje 20-letnie doświadczenie, aby Wam pomóc. Eksperci branżowi mogą z całą pewnością stwierdzić, że dopóki mamy dobre nawyki higieny osobistej i nie ma stanu zapalnego ani infekcji w miejscach intymnych, całowanie naszej małej siostrzyczki jest niebrudne i bezpieczne i zdrowe, jeśli obie strony tego pragną. Jeśli nasza mała siostrzyczka nie jest w stanie zapalnym ani zainfekowana, będzie miała bardzo unikalny, lekki zapach ciała. Nie jest to nieprzyjemny zapach ani rybi odór, ale tak jak każda nasza skóra ma swój unikalny zapach, naturalny, lekko kwaśny aromat. Panie, proszę, nie straszcie samych siebie, myśląc, że to brudne z powodu nieśmiałości lub niewiedzy. Dopiero gdy zauważycie rybi zapach, żółto-zielony lub szary kolor lub konsystencję przypominającą twaróg, którym towarzyszy swędzenie lub pieczenie, są to sygnały ostrzegawcze waszego ciała, że możecie mieć infekcję. Natychmiast udajcie się do lekarza, zamiast snuć przypadkowe domysły i odpychać partnera. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, dr Markiewicz ma obowiązek dostarczyć bardziej kompletnych informacji. W rzadkich przypadkach niektóre wirusy, takie jak wirus brodawczaka ludzkiego HPV, który powoduje raka szyjki macicy lub wirus opryszczki, mogą być przenoszone przez kontakt oralny. Wiem, że możecie być trochę zdenerwowani, słysząc słowo wirus, ale nie martwcie się, kluczowy jest długotrwały, wzajemny kontakt. W monogamicznym związku, czyli w tym, co nazywamy starym, dobrym małżeństwem, oboje mogliście być narażeni na to samo środowisko wirusowe przez długi czas, a wasze ciała mogły wytworzyć przeciwciała. Ryzyko zarażenia się nawzajem nowym wirusem jest bardzo, bardzo niskie. Wspomniałam o tym głównie dlatego, że Mam nadzieję, że wszyscy będą mieli prawidłowe pojęcie o zdrowiu. Małżonkowie powinni być szczerzy co do stanu zdrowia drugiej osoby i zachęcać do regularnych badań kontrolnych. To najlepsza ochrona dla siebie nawzajem. Aby ta intymność była bezpieczna i piękna, wystarczy pamiętać o kilku prostych zasadach życiowych. Pierwszą jest prawidłowa czystość. Codziennie używajcie bieżącej, ciepłej wody, aby delikatnie rozchylić wargi sromowe większe i mniejsze i oczyścić zewnętrzne fałdy. Nigdy nie używajcie słuchawki prysznicowej, aby silnym strumieniem wody płukać wnętrze pochwy. Nazywamy to działanie irygacją pochwy. Nie myjcie miejsc intymnych mydłem o zapachu alkalicznym lub mydłem czy żelem pod prysznic, które są zbyt drażniące, aby twierdzić, że mają działanie antybakteryjne. Zniszczą one naturalną barierę waszych miejsc intymnych i zabiją zarówno dobre, jak i złe bakterie. Po umyciu przygotujcie miękki ręcznik do własnego użytku i delikatnie osuszcie je metodą dociskania, a nie szorowania w przód i w tył. Drugą zasadą jest nauka obserwacji siebie. Jeśli czujecie, że wasze miejsca intymne są w stanie zapalnym i mają dziwny zapach, swędzenie lub ból, o których mowa powyżej, powinniście zawiesić wszelką aktywność intymną i udać się do lekarza. Pozwólcie profesjonalnemu lekarzowi pomóc wam zdiagnozować i rozwiązać problem gruntownie. To wyraz prawdziwej miłości do siebie i partnera. Trzecim i najważniejszym punktem jest komunikacja. Kiedy jesteście intymni, musicie umieć się ze sobą komunikować. Mąż może nauczyć się używać łagodniejszego tonu, aby zapytać, co myślisz, jeśli zrobię to w ten sposób. Czy czujesz się nieswojo lub nerwowo? Żona może również odważnie wyrazić swoje obawy. Jestem trochę nieśmiała, ponieważ boję się, że nie pachnę wystarczająco dobrze. Odkryjecie, że gdy jesteśmy gotowi wyrazić nasze prawdziwe lęki i obawy w tonie pozbawionym oskarżeń, wszystkie bariery i dystans skracają się w tej chwili. Intymność w starszym wieku nigdy nie polega na pogoni za namiętnością i impulsem młodości. Nie chodzi o porównywanie, kto ma lepsze umiejętności. Prawdziwym sednem jest empatia, uczucie zrozumienia i pielęgnowania siebie nawzajem. Kiedy kobieta bez względu na wiek może czuć, że jest głęboko otoczona opieką i czule kochana, nawet jeśli jej skóra jest pomarszczona, a włosy siwe, pewność siebie i blask, które emanują z jej wnętrza, będą absolutnie bardziej poruszające i olśniewające niż w młodości. Następnie porozmawiajmy bardziej szczegółowo o tym, jak prawidłowo dbać o nasz sekretny ogród, aby stał się źródłem pewności siebie, a nie przyczyną niepokoju. Wiele kobiet ma w sercu głęboko zakorzenioną, przestarzałą koncepcję, że miejsca intymne to brudne miejsca, które nie powinny widzieć światła dziennego i należy trzymać się od nich z daleka.
Nie dotykać ich, ani o nich nie rozmawiać. Im mniej o nich mówimy, tym lepiej. Ale to często z powodu tego unikania i zaniedbania stajemy się coraz bardziej obojętni na własne ciała. W miarę jak stawałam się z nim coraz bardziej obca, w końcu używałam wielu metod, które uważałam za prawidłowe, ale w rzeczywistości były całkowicie błędne, aby je oczyścić. To sprawiało, że czułam niepokój i niższość, gdy mój partner się do mnie zbliżał. Prawie codziennie słyszałam w gabinecie od starszych kobiet: och, nie śmiem pozwolić mu się zbliżyć. Boję się, że w tym miejscu będzie zapach lub uczucie brudu. Ale w rzeczywistości doktor Markiewicz chce oczyścić nasze ciała z zarzutów. Nasza mała siostrzyczka absolutnie nie jest tak brudna, jak ludzie mylnie sądzą. Wręcz przeciwnie, jest siostrzyczka absolutnie nie jest tak brudna, jak ludzie mylnie sądzą. Wręcz przeciwnie, jest to bardzo inteligentny i wyrafinowany organ z zdolnością do samooczyszczania. Mówiąc prosto, w naszej małej siostrzyczce zawsze żyje grupa dobrych bakterii. Najważniejszym strażnikiem wśród nich są pałeczki kwasu mlekowego, Lactobacillus. Są jak najwierniejsi ochroniarze naszych miejsc intymnych, pracujący dzień i noc, aby wydzielać kwas mlekowy, utrzymując wnętrze małej siostrzyczki w lekko kwaśnym środowisku o pH około 3, 8 do 4, 5. To kwaśne środowisko jest naszą naturalną tarczą i może skutecznie hamować inwazję złych bakterii, które lubią rosnąć w środowisku zasadowym, takich jak bakterie beztlenowe lub grzyby powodujące bakteryjne zapalenie pochwy. Dlatego zdrowa część intymna będzie pachnieć lekko naturalnym, kwaśnym zapachem. To normalny i zdrowy zapach. Proszę, nie mylcie go ponownie, w przeciwnym razie pojawią się problemy. Wiele przyjaciółek, zwłaszcza starszych kobiet, często nieświadomie używa pewnych pozornie czystych metod, aby zniszczyć ten naturalny mechanizm ochronny ustanowiony przez dobre bakterie. Najczęstszym i najpoważniejszym błędem jest wielokrotnie podkreślane nadmierne czyszczenie. Na przykład używanie mydeł o silnym działaniu bakteriobójczym, mocno perfumowanych żeli pod prysznic, a nawet używanie różnych ziół, słonej wody i wody z octem z nieznanych źródeł do głębokiego płukania pochwy. Te zasadowe i drażniące płyny zabiją nasze dobre i złe bakterie. To tak jakby zrzucić bombę w lesie i zniszczyć wszystkie żywe istoty. Gdy równowaga ekologiczna wewnątrz jest całkowicie zniszczona, miejsca intymne tracą swoją ochronę, wartość pH wzrośnie, stając się suche i kruche, a także bardziej podatne na infekcje i stany zapalne. Rezultatem jest często to, że im więcej myjesz, tym bardziej swędzi i czujesz, że powinnaś myć się sama. Im mocniej myjesz, tym bardziej jest brudno i wpadasz w błędne koło, które nigdy się nie kończy.
Noszenie obcisłej, nieprzewiewnej bielizny syntetycznej lub poleganie na wkładkach przez długi czas z powodu nietrzymania moczu może utrzymywać twoje miejsca intymne w gorącym i wilgotnym środowisku przez cały dzień. To po prostu tworzy idealne podłoże do rozwoju bakterii i pleśni, co naturalnie powoduje nieprzyjemny zapach i swędzenie. Dlatego jaki jest prawidłowy sposób dbania o miejsca intymne? To właściwie bardzo proste. Proszę, postępujcie zgodnie ze wskazówkami dr Markiewicz i zapamiętajcie następujące punkty. Po pierwsze, podkreślam ponownie, myjemy tylko na zewnątrz, nie w środku. Delikatne mycie zewnętrznych fałd warg, sromowych większych i mniejszych czystą, ciepłą wodą każdego dnia jest wystarczające. Jeśli naprawdę czujecie potrzebę użycia produktu myjącego, upewnijcie się, że wybieracie łagodny płyn przeznaczony do higieny intymnej z wyraźnie oznaczonym lekko kwaśnym pH i raz dziennie to absolutne maksimum. Po umyciu delikatnie osuszcie przez dociskanie miękkim, czystym ręcznikiem. Nigdy nie używajcie szorstkiego papieru toaletowego ani wilgotnych chusteczek zawierających alkohol lub substancje zapachowe do energicznego pocierania. To podrażni i uszkodzi naszą delikatną błonę śluzową. Wybierając bieliznę, starajcie się wybierać modele z czystej bawełny, w jasnych kolorach, przewiewnej, koniecznie zmieniajcie je codziennie. Najlepiej prać bieliznę ręcznie i suszyć na słońcu, aby wykorzystać światło ultrafioletowe do najlepszego efektu sterylizacji. Istnieje również powszechny mit dotyczący owłosienia łonowego. Wiele osób uważa, że aby zachować czystość, należy je całkowicie zgolić. Ale w rzeczywistości owłosienie łonowe istnieje tak jak włosy w nosie i ma swoją funkcję. Pomaga nam blokować zewnętrzny kurz, zmniejszać tarcie odzieży i utrzymywać odpowiednią wilgotność na powierzchni skóry. Jeśli naprawdę czujecie, że jest zbyt gęste lub nieuporządkowane i chcecie je uporządkować, użyjcie czystych, małych nożyczek, aby delikatnie przyciąć długość. Starajcie się nie używać maszynki do golenia zbyt blisko skóry, ponieważ może to łatwo spowodować wrastanie nowych włosów, powodując bolesne zapalenie mieszków włosowych, co jest jeszcze bardziej niekomfortowe. Kiedy traktujemy nasze ciała we właściwy i delikatny sposób, będziecie zaskoczone, odkrywając, że cała osoba staje się bardziej zrelaksowana i pewna siebie. W tym momencie, jeśli oboje małżonkowie są chętni do całowania miejsc intymnych, to, co kiedyś było nieśmiałym i tabuizowanym zachowaniem, zostanie sublimowane w delikatny sposób odczuwania miłości i bycia kochanym. Fundament miłości zawsze leży w tym, czy odważymy się otworzyć nasze serca i kochać siebie i siebie nawzajem w najprostszy i najczystszy sposób. Aby to osiągnąć, kobiety muszą najpierw poczuć się czyste, komfortowe i pełne od samego serca. Zanim rozpocznie się jakikolwiek intymny kontakt, Zawsze pamiętajcie o najważniejszym kroku komunikacji. Pamiętam mężczyznę po 60, który przyszedł ze swoją żoną. Po konsultacji został, aby mi się poskarżyć, czując się trochę sfrustrowany i bezradny. Powiedział: pani doktor, ja naprawdę chcę tylko uszczęśliwić moją żonę i dać jej znać, że wciąż ją kocham. Ale za każdym razem, gdy się do niej zbliżam, jej ciało natychmiast sztywnieje, mocno zaciska nogi, a jej oczy zaczynają mnie unikać. Naprawdę nie muszę nic robić. Czasami chcę ją tylko delikatnie pocałować. Dlaczego to takie trudne? To zdanie dało mi do myślenia na długi czas. Wiele osób myśli, że ludzie w starszym wieku nie potrzebują już miłości, ale prawda jest zupełnie inna. Im starsi jesteśmy, tym głębsza jest nasza potrzeba emocjonalnej więzi. Chociaż miłość nie jest już tak namiętna jak w młodości, desperacko potrzebujemy tego uczucia bycia traktowanym delikatnie i pielęgnowanym. Jednak i am starsi jesteśmy, tym cieńsza staje się nasza skóra, tym bardziej nieśmiali jesteśmy w wyrażaniu siebie i tym bardziej prawdopodobne jest, że będziemy się nawzajem źle rozumieć z powodu podejrzeń. Kobiety po 50 czy 60 roku życia często żywią wiele kompleksów niższości, martwiąc się, że ich sylwetka się zmieniła, skóra stała się luźna, a miejsca intymne nie są już tak czyste i pachnące jak w młodości. Boją się, że mężowie je zobaczą lub poczują i okażą obrzydzenie. Mężczyźni również są nieśmiali, boją się odrzucenia, gdy tylko otworzą usta. Po tylu razach pragnienie zbliżenia się powoli stygnie jak tlący się węgielek. To te drobne, prawie niewidoczne bariery, których nie da się pokonać delikatnymi i szczerymi słowami, nawet jeśli para mieszka pod jednym dachem. Odległość między sercami stanie się większa niż między obcymi. Seks oralny lub możemy użyć łagodniejszego terminu pieszczota ustami. Nie ma w tym nic dobrego, ani złego, ani piękna, ani brzydoty. Ale najważniejszym założeniem jest zawsze obie strony czują się komfortowo i są chętne. Nigdy nie powinno to być coś, co jedna strona wymusza, a druga znosi. Musi opierać się na głębokim zaufaniu, pełnym zrozumieniu i absolutnej zgodzie. Czasami zanim cokolwiek zrobicie, poćwiczcie rozmowę. Prosta i delikatna rozmowa może otworzyć cały świat emocji. Na przykład mąż może spróbować wziąć żonę za rękę w swobodnej chwili i zapytać: kochanie, wydaje mi się, że ostatnio mamy mniej intymnych chwil. Czy zignorowałem twoje uczucia? Jeśli chciałbym cię kochać w łagodniejszy sposób, czy czułabyś się bardzo skrępowana? Żona może również odważnie wyrazić swoją wrażliwość.
Skarbie, wiem, że chcesz być blisko mnie, ale trochę się tego boję, bo martwię się, że nie jestem już młoda i wystarczająco pachnąca. Jeśli dobrze o siebie zadbam, czy będziesz skłonny dać mi trochę czasu? Widzicie, gdy w rozmowie nie ma oskarżeń ani upokorzeń, a tylko najprawdziwsze uczucia, wszelkie mechanizmy obronne i zbroje topnieją. Od tego momentu każdy dotyk stanie się łagodniejszy i bardziej naturalny dzięki temu zrozumieniu. Oczywiście nie każda para może zaakceptować lub polubić takie podejście. Jeśli jedna strona naprawdę czuje się niekomfortowo i nie może tego zaakceptować, jest to całkowicie normalne i absolutnie nie ma potrzeby tego wymuszać. W takim przypadku mamy jeszcze setki sposobów na wyrażenie intymności i miłości, takich jak delikatne masowanie napiętych ramion i pleców partnera przed snem, ciepły uścisk, pocałunek w czoło lub policzek, albo idealnie ciepły brzuch lub wewnętrzna strona uda. Te gesty, choć proste, przekazują głęboką i szczerą miłość. Co najważniejsze, nie sprawią, że ktokolwiek poczuje się zmuszony lub niekomfortowo. Pamiętajcie, nie ma brudnych miejsc intymnych, są tylko zapomniane lub źle rozumiane zakątki ciała. Kiedy kobieta jest kochana we właściwy sposób i otoczona czułą opieką przez partnera, będzie promieniować pewnością siebie od wewnątrz. Emocjonalne odżywienie, które pochodzi z bycia kochaną i pielęgnowaną, jest niezastąpione przez żadne drogie kosmetyki do pielęgnacji skóry. Na koniec dr Markiewicz podsumuje i podzieli się kilkoma pokarmami, o które wiele kobiet pyta w gabinecie, aby nasze miejsca intymne były zdrowe, komfortowe i naturalnie pachnące każdego dnia. Po pierwsze, kondycjonowanie dietetyczne od wewnątrz. Pijcie wystarczająco dużo wody każdego dnia, co najmniej 1500 do 2000 ml, co pomoże utrzymać nawilżenie skóry całego ciała, w tym błon śluzowych miejsc intymnych. Jedzcie więcej warzyw i owoców bogatych w witaminę C, takich jak czarna porzeczka, aronia, kiwi i żurawina, która jest bardzo korzystna dla zdrowia dróg moczowych. Ponadto jedzcie więcej produktów bogatych w probiotyki, takich jak jogurt naturalny bez cukru czy kefir. Pomagają one utrzymać zdrową florę naszych jelit i pochwy, a także utrzymać naturalnie lekko kwaśne środowisko miejsc intymnych i wydzielać delikatny zapach. Z drugiej strony starajcie się jeść mniej surowej cebuli, czosnku, pora lub potraw, które są zbyt pikantne i drażniące. Mogą one rzeczywiście na krótki czas zwiększyć zapach ciała. Następnie jest delikatna pielęgnacja od zewnątrz. Oprócz prawidłowych metod czyszczenia, o których mowa powyżej, oto kolejna zaawansowana wskazówka dotycząca pielęgnacji. Możecie udać się do apteki lub sklepu ze zdrową żywnością i zaopatrzyć się w małą butelkę czystego, tłoczonego na zimno oleju kokosowego z pierwszego tłoczenia lub oleju ze słodkich migdałów.
Każdego wieczoru po oczyszczeniu i osuszeniu użyjcie czystych opuszków palców, aby nałożyć bardzo małą ilość wielkości ziarnka ryżu na skórę zewnętrzną warg sromowych większych. Pomoże to zmiękczyć naskórek, nawilżyć i ma naturalne działanie antybakteryjne. Pamiętajcie, wystarczy odrobina na najbardziej zewnętrznej skórze. Sprawi to, że poczujecie się mniej sucho, a bardziej miękko i pachnąco. Jeśli jesteście uczulone na orzechy lub nie lubicie olejków, na rynku jest również wiele intymnych żeli nawilżających przeznaczonych dla dojrzałych kobiet, które nie zawierają żadnych składników leczniczych. Są one również bardzo dobrym wyborem. Na koniec jest zdrowe ćwiczenie na całe życie. Jest jedno bardzo proste, ale skuteczne ćwiczenie, które wszystkie kobiety w każdym wieku powinny wykonywać codziennie. Są to ćwiczenia Kegla. Kluczem do tego ruchu jest to, jakbyśmy wstrzymywali mocz lub gazy. Poczujecie, jak mięśnie dna miednicy kurczą się do wewnątrz i do góry. Spróbujcie utrzymać skurcz przez około 5 do 10 sekund, a następnie powoli i całkowicie rozluźnijcie się na 10 sekund. Wykonujcie ten cykl skurczu i rozkurczu co najmniej 2 do 3 razy dziennie, po 10 razy w każdym cyklu. Niezależnie od tego, czy siedzicie, oglądacie telewizję, leżycie w łóżku, czy stoicie czekając na autobus, możecie ćwiczyć regularnie w dowolnym miejscu i czasie. Pomaga to nie tylko wzmocnić nasze mięśnie dna miednicy, ale także skutecznie poprawić częste u starszych kobiet nietrzymanie moczu i problemy z oddawaniem moczu, a także może znacznie wzmocnić doznania intymne. Najważniejsze jest, aby zaakceptować i pokochać nasze obecne ciało z głębi serca. Nie porównujcie się z wyglądem z młodości, nie porównujcie się z tymi nierealistycznymi obrazami w mediach. Nasze ciała zapisują trajektorię naszego życia. Bez względu na to, jakie ślady pozostawiły na nich lata, zasługują na naszą delikatną opiekę i miłość. Mam nadzieję, że dzięki tym informacjom pomogę Wam nie tylko lepiej zrozumieć i zaakceptować własne ciała, ale także poczuć się bardziej zrelaksowanymi i komfortowymi, myśląc o intymności z partnerem w przyszłości. O niektórych rzeczach może wydawać się trudno rozmawiać, ale dopóki jesteśmy gotowi komunikować się ze szczerością i szacunkiem, staną się one najsłodszą pociechą, która odżywia nasz związek. A jeśli czujecie, że dzisiejsza treść była dla Was istotną pomocą, proszę nie wahajcie się dać dr Markiewicz kciuka w górę. Dziękuję za Wasze wsparcie. Do zobaczenia następnym razem.